Sponsorem odcinka jest Oleje Klimowicz, główny dystrybutor olejów Neste w Polsce.
Naprawa klimatyzacji. Słuchajcie, pani mówiła na live, słyszeliście, że mówi, że gdzieś spod deski jakby woda szumiała. O, szczególnie jak dodam gazu, to posłuchajcie sobie, jak to słychać. A tutaj sobie stanę i już wam dam posłuchać. Słuchajcie tego. Na pewno to słyszycie. Dobra. Co w tym momencie robimy? O! Słyszycie? To oznacza, że układ klimatyzacji jest częściowo pusty. Dosłownie częściowo pusty. Spoko. E, luz. Słuchajcie. E, podnosimy maskę, bierzemy sprzęt, podpinamy i zobaczymy, co się dzieje. Ile tutaj jest czynnika. Jak było wiadomo, dwa lata temu ostatni raz był serwis klimatyzacji. Zobaczymy, ile jego brakuje, bo tak jak mówię, osiemdziesiąt gram. Nie szukałbym tutaj przyczyny jakiejś nieszczelności, ale jeżeli jest więcej, no to oczywiście szukamy. No obstawiam, że będzie zdecydowanie więcej brakować. Załóżmy, że tutaj przychodzi pięćset gram. Ona ledwo, bo ledwo chłodzi, to myślę, że tutaj będzie może trzysta gram. Maskę. Dobra, maska podniesiona. Cyk, pyk, hop, ciach. Co teraz? O, amorów nie mamy. I widać, że tu jakieś zwierzątko było. Chyba pani Kuna tutaj biegała, bo trochę tych woreczków jest ponastawianych. Dobra, szukamy złącza. Jest jedno. O, było psyknięcie. Też na to zwracajcie uwagę, czy mamy psyknięcie. Tu mamy drugie. Też było psyknięcie, czyli może być, że któryś z zaworków nie trzyma. Ok. I sobie sprawdzamy. Sprawdzamy sobie w ten sposób, że weźmiemy latarkę U V, jak ją znajdziemy. Poświećmy sobie. Tu bym nie obstawiał zaworka, ale tu już mógłbym obstawić zaworek.
Nie. Patrzcie. Jak się dobrze przyjrzycie. Ja wiem, to ma też taki kolor perfidny, bo taki niebieski, ale zobaczcie, tu mamy niebieski kolor na tym mniejszym, tak? I on się tak nie odróżnia światłem U V jak ten. Wychodzi na to, że to tutaj przepuszczał ten zaworek najprawdopodobniej. Zaraz sobie zobaczymy. Weźmiemy, spróbujemy zmyć tutaj. No i jest nakropione. Jest nakropione, tak jakby mogło być, że tędy ucieka. Dobra, to jest jedna rzecz. To jest jedna rzecz, którędy może uciekać. Następnie tam sobie poświecimy, popatrzymy, czy gdzieś nie ma jakiejś nieszczelności. Pani mówiła, że było delikatne boom. Pani mówiła, że było delikatne boom. Tutaj mamy, idzie, idzie, idzie. Tu gdzieś sobie wchodzi. Jest. Hopla. No i myślę, że mamy następną przyczynę. Chyba tak. Chyba. Dobra, przejdźmy jeszcze tu. No widać, że to było grzebkane, bo chyba nakrętka niedokręcona, słuchajcie. Dobra. Co widzimy? Nie podoba mi się ten zaworek. I nie podoba mi się, zaraz Wam pokażę dokładnie, jak ściągnę tylko, jak tylko ściągnę kamerę. Ok. I zobaczcie, tutaj mi się nie podoba, wokół tej uszczelki. A, ja nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale ja tak nie poświecę tą U V-ką. O, tak widać. To zielone, co widzicie dookoła tej rurki, to tam powinien być o-ring. Słuchajcie, było boom, możliwe, że ten o-ring nie spasował, możliwe, że tego o-ringu ktoś nie wymienił. Zająłbym się tym o-ringiem jeszcze. I stąd może być ten delikatny wyciek. Dobra, a ile wyciekło? Zaraz sobie sprawdzimy, jak tylko opuścimy go na dół. Zobaczymy, ile tego sobie zejdzie. A niech będzie tak.
Ok, tu było boom, czyli nie znajdziemy sobie wlepki pewnie klimatyzacji. Tu mamy jakaś taka niepełna. Hmm, Mitsubishi Lancer. Musimy go znaleźć ręcznie. Hop. Dane podstawowe. Enter. Europe. Ok. Ok. Mitsubishi Enter. Lancer. Ok. pięćset siedemdziesiąt pięć gram. Ale powiem Wam, że <clears throat> zegary na tą chwilę pokazują, że tego czynnika niby jest sporo. Zaraz się okaże. Enter. dwieście gram. No to prawie, nie no prawie, gdzie prawie połowa, duża mniejsza połowa. Braku mamy jakieś trzysta pięćdziesiąt gram w okolicach, no. Dlatego ona ledwo co zipała. Jak Wam już pokazywałem, pierwszy podejrzany jest na dole. Drugi podejrzany znajduje się tutaj w tym zaworku, ale mimo wszystko wymieniłbym także ten zaworek. Także dzwonię do właścicielki, informuję ją, jak jest tutaj ze stanem faktycznym, co robimy. Jeżeli robimy, to działamy, nie robimy, to nie działamy, no. Składamy, składamy, Boże, co ja robię? Nie. E, demontujemy zaraz porty, wymieniamy dwa zaworki, uszczelniacz, uzupełniamy klimatyzację, ozonujemy, wymieniamy filtr, no i będzie gotowy. Jeszcze olej, spuszczanie w trakcie. No, spuszczaj, spuszczaj tą oliwę i bierzemy się za zaworki. Zawsze Wam trochę poleci, jak taki zaworek sobie odkręcicie. Także tym się nie przejmujcie, maszyna aż tak w stu procentach Wam wszystkiego nie zabierze.
Dobra. Co w tym zaworku się psuje przede wszystkim? Może być ta uszczelka walnięta lub ta na samym trzpieniu. Bardziej te na trzpieniu, one się nie domykają lub krzywo się domyka. O, wystarczy, że ona się krzywo domknie. Dobra, mamy potwierdzenie wykonywania usługi. Czy mamy taki zaworek teraz? O, to jest pytanie. Tutaj mamy coś takiego, tylko wiecie co, ten mi się nie podoba za bardzo. Ta uszczelka tak jakby latała po tym jego zaworku. Ta też. Aha. Słuchajcie, to tak wygląda. O. Może dlatego, że jest nowa? Nie wiem. Dobra, ten zaworek mamy. To my go wkręcamy, stary dajemy tutaj. Dobra. Teraz wyjmujemy sobie ten zaworek. Niekiedy są takie same, a niekiedy są po prostu montowane e, mniejszy i większy, ale z reguły to już producent się nie bawi tutaj i montuje takie same zaworki do H P i L P. Ciach. Najprostsza robota, ale można powiedzieć najtrudniejsze do skontrolowania. Dlaczego? W większości nikt nie kontroluje tego w ten sposób, że nawet jak już uzupełni sobie czynnik, to co powinien zrobić tam, popsikać pianą taką na sprawdzenie szczelności, ale tego nie robi, tylko odpina i później ucieka przez te zaworki. Dobra. To jeżeli to mamy, teraz się musimy dostać do tego uszczelniacza na dole. Wymienić ten uszczelniacz. A, najlepiej byłoby sobie wyjąć tą kratkę, ale czy to się tak uda? Nie wiem. Mogę jeszcze ten przód sobie zdemontować. O, i będę miał dostęp ładny. Dobra. Tu ktoś sobie gwiazdeczkę taką fajną wkręcił. Super gwiazdeczka. O. A może ja nie będę całego ściągał. Delikatnie. O. Faktycznie N R F założony nowy. Ale tutaj mi się nie podoba właśnie. Zaraz zobaczymy sobie jeszcze raz ultrafioletem.
O proszę. To było sześć lat temu zakładane. To deszcz spłukałby ten olej, który tutaj się znajduje i nie byłoby widać. Bardziej, że to mi się nie podoba, bo jest też pusto. Zobaczcie sobie, zaraz wezmę zwykłą latarkę i chyba jesteśmy w domu z wyciekiem. Takie stuprocentowe, dlatego że... O, oczywiście. Chyba że jest uszkodzony port tutaj i nieszczelny. Też tak może być. Ale miejmy nadzieję, że nie. Bo może się okazać, że tu port ma problem i tutaj jest tłusto. Dobra. Wykręcamy sobie tą dziesiątkę. Tu widać, że ktoś się pastwił troszeczkę nad tym przykręceniem, ale powinniśmy dać radę. Dobra. Dziesiątka jest. I cyk, cyk, cyk. Jest. No. I teraz, żeby to nie uszkodzić, delikatnie trzeba to wyjąć. O. Mamy to wyjęte. Czy ty o-ringu tu puszczałeś, czy nie puszczałeś? Dobra. Okej. Słuchajcie, to jest o-ring. To jest o-ring zmruszały w ogóle. Stary, zmruszały o-ring. Odciśnięty. I jest szansa, że to przez to właśnie ciekło. Ta strona jest fajna, gumowa, elastyczna, ale tutaj ta strona jest taka chropowata, wiecie, tak jak stary, stara gumka się robi. Dobra. Szukamy.
Czy ja taką mam? Chyba nie mam. Nie, to jest zdecydowanie większe. Tu są mniejsze, ale grubsze. Tu jest jakaś taka cienka, ale większa. To jest stąd. No kurczę pieczone. A się okaże, że nie mamy takiej. Mam taką, ale grubszą. No to nie będzie pasować, bo za gruba też nam nie wejdzie. No, dużo za gruba. Tu mam takie mniejsze. Heh. No to będzie problem. O, o, o. Słuchajcie, jest szansa ostatnią, jedną, jedyną, jaką mamy. Ale to jest to samo chyba, też takie grubsze. No, jest troszeczkę grubsza, dobra. Słuchajcie, zobaczymy, może ona wejdzie. Będzie ciaśniejsza, a ktoś tu dał mniejszą. Delikatnie trzeba spróbować. Okej. Okay. Patrzcie, grubsza, a sama wpadła do środka. A, ty, ty, ty. I nawet bym powiedział, że jeszcze troszeczkę grubszą bym dał, to może tamtą spróbujemy. No to... Dobra, to była stara, to jest ta nowa. A może spróbujemy tą dać. Wszystko wskazuje na to, że będzie kucio. Ta przynajmniej na pewno. O, a ta jest jeszcze większa. Kładę sobie tutaj. Grubsza, taka sama. To w grubości, dobra. Ja tą włożę. O, na próbę mogę ją włożyć, ale myślę, że ta będzie najlepsza. Włóżmy sobie ją na próbę tutaj.
No kurczę, też będzie idealnie. Ale ja bym wolał tą grubszą. Ta grubsza jakoś tak ładniej pasuje tutaj. A ta sobie lata. Hopla. O! Igiełka. To jest dobra, to ją schowamy. To jest dobrze. Nakręteczka. Widać po nakrętce, że jest taka tłustawa, czyli tędy sobie leciało. Kołeczki, śrubeczki. Hopsa. Będzie można to założyć z powrotem. Okej. A właśnie, przypominam, na te kołki macie pięć procent. Nie, czy dziesięć procent chyba. Zaraz Wam tu podlinkuję oczywiście w filmie. Na te kołki macie rabat, podając hasło W H dziesięć. A, czyli dziesięć procent rabatu, dobra. Wychodzi na to, że dziesięć. Bardzo fajna rzecz te kołki. I ktoś pisze, że to gdzieś tam na AliExpressie dostaniecie. No, to szukajcie se dalej. Wiem na sto procent, bo widziałem, że to jest tylko i wyłącznie wytwórnia w Polsce. Ale niech se każdy myśli, co chce. Dobra, zobaczcie, jak ładnie trzyma. To i biorę obcinaczki, przycinam i mamy kołeczek gotowy. Także pamiętajcie, jeżeli będziecie potrzebować takich kołków, ja Wam to podlinkuję sklep, gdzie możecie kupić i na hasło W H dziesięć dostajecie kod rabatowy. Dobra, tu jeszcze śrubkę dokręcimy. Zapomniałem jedną rzecz zrobić, bardzo ważna rzecz, że zaraz Wam pokażę, o czym zapomniałem. Miałem to rozebrane na wierzchu, mogłem to wykonać, ale spoko, jest jeszcze jedna ewentualność.
Bierzemy trochę zmywacza i przemywamy w tamtym miejscu, dlatego że jeżeli będzie nam znowu ciekło, to będziemy wiedzieć, że stąd dalej cieknie. A jeżeli tego nie przemyjemy, no to będziemy myśleć, że nam cieknie, a się okaże, że to było stare, które już wcześniej było. Dobra, to jest nic innego jak po prostu kawałek oleju. A jeszcze tam, tam, tam. To jest po prostu stare z olejem kontrast. O, ok. Teraz sobie jeszcze przyświecimy. Czy już tego nie widać? Widzicie? Suchutko, czyściutko. Mam nadzieję, że wy to dostrzeżecie. No, sobie zobaczymy, czy wy to dostrzeżecie. Hopla. I lecimy latarą. Na pewno. Nic nie widać. Nie widać, nie słychać. Na dół i uzupełniamy czynnik. Mamy tutaj uzupełniony już czynnik. Test ciśnienia jak najbardziej robimy. Zakręcone zawory mamy. Odpalamy pojazd, włączamy klimatyzację i sprawdzamy, czy działa. No i przede wszystkim, czy nie mamy gdzieś wycieku właśnie czynnika, szczególnie tam przy tej uszczelce. Tutaj mamy taki oto, jak to się nazywa? Termometr. Boże, jak to się nazywa? No termometr, no jak może się nazywać termometr, no nie? Ależ się zakręciłem. Następny na klimatyzację. A ja pójdę do zegarów, bo chcę pokazać, że zegary wszystko mówią. Co one takiego mówią? Co zegary tutaj takiego ciekawego mówią? L P, H P. Niskie, wysokie. Niskie ciśnienie po uruchomieniu kompresora, sprężarki, wentylatorów powinno się utrzymać w okolicach dwójki, dwóch bar. Z kolei H P w okolicach dziesięciu bar. Wtedy jest tak naprawdę książkowo, fajnie, idealnie. Zaraz odpalimy, zobaczymy, co się tutaj dzieje. Co mogę Wam podpowiedzieć? Wysokie, jeżeli idzie na przykład na piętnaście, dwadzieścia bar, może oznaczać, że nie działa nam wentylator na pierwszym biegu. E, dopiero po uruchomieniu drugiego biegu, nieraz tak macie, Fordy mają dosyć często tak, że mm, stoi pojazd i wiecie, wentylator co chwilę włącza, wyłącza, włącza, wyłącza. To znaczy, że tak jakby pierwszy bieg nie chodził. Skoda tak ma u Marcina, no właśnie. Ale tam to wiemy, że nie chodzi pierwszy bieg. Okej. Już? Tak szybko?
No, zeszło mi mniej. Obecnie chyba całą Oławę.
Chyba tak.
piętnaście kilometrów. No nie, no połaziłem trochę.
Uno momento. Dobra, zobaczcie, zaczyna tutaj coś sobie iść. Wysokie idzie na dziesięć. Kompresor się załączy.
No i zobaczcie. Przestało działać. Załączył. A? Wentylator włączył. Zobaczcie, co się dzieje. Czyli pracuje tylko i wyłącznie na drugim biegu. Mm, gdzie jest latarka? Gdzie jest latarka? Dobra. On oczywiście będzie wam pokazywał, że chodzi i niby chłodzi tam w środku. Nie, nie, to jest U V. Ona będzie wam pokazywać, że chodzi. O. Drugi wentylator na pierwszym biegu nie chodzi. Chociaż nie, chodzi. Nie, nie chodzi. O. Okej. I będzie załączać, wyłączać kompresor. Właśnie tak jak teraz. Tak nie może być. Teraz dopiero załączył. To nie jest w stu procentach sprawna klimatyzacja, słuchajcie. Żeby ona była sprawna, trzeba niestety zrobić to, co mówię. A jak u ciebie? No manometry na pewno będziesz, wiesz, temperaturkę będziesz miał bardzo ładną, no nie? pięć przecinek siedem, ale właśnie się dzieje to, co mówiłem. Słyszysz? Włącza, wyłącza. Nie mamy pierwszego biegu na wentylatorze, on się przegrzewa w trakcie włączania, no i takie rzeczy się dzieją. Dobra, my poinformujemy właścicielkę, a ona w środku będzie miała ten sam komfort, który miała. Tyle, że tak naprawdę po tyłku dostaje kompresor, po tyłku dostają wentylatory, to wszystko chodzi na maksa. Ja jeszcze klientkę poinformuję, tak, zgaś, słuchaj, on, ona działać działa, jest ok, sprawdzimy jeszcze tylko, czy ta szczelność jest. A co do poprawnego działania, muszę ją poinformować. One są szczelne, gdzieś tam wam pokażę, ale głosu nie będzie. Dlaczego? Dlatego, że ja stałem tam na końcu, rozmawiałem z klientem, a tu mam taką, taki mikrofonik dla was. No i <laughs> wyłapywał mój głos tam, ale Marcin twardo do was gadał. Także docencie to, że był bardzo rozmowny, dobra? Słuchajcie, weźmiemy sobie na pewno co e, latarkę U V w tej chwili.
I zobaczymy, czy nic nie leci tam z tego o-ringu. Na pewno tutaj nie leci. Marcin powiedział, że jest wszystko ok, tak?
Pianą sprawdzałem.
A, pianą sprawdzał, o.
Tak, i wydmuchałem później.
Ale wziąłeś tą pianę, tą, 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 tą do szczelności, czy tam swoją sobie zrobiłeś?
Tam też tak. Ja mam tutaj zrobione w zielonej butelce.
Okej. Słuchajcie, bardzo proste jest jeszcze zobaczyć.
Nic nie bąblowało nawet.
Tak jest. Jest czyściutko. Jest ładniutko, dobra. Czyli tutaj się nic nie dzieje. Tu na pewno jest szczelnie, bo jeszcze piana ci troszeczkę została, ale to nie szkodzi, ona sobie tam odparuje, ucieknie. Ok. Teraz musimy się tutaj schylić i ja wam muszę tu pokazać ten zawór. Ja myślę, że się udało, słuchajcie, zobaczcie. Mm, widzicie go. Świecę U V-em. O, tu widać U V. I widać tam, że świecę bezpośrednio. Ja to przynajmniej widzę. Nie wiem, jak kamera to oddaje, ale ja widzę, że jest czyściutko, nie ma żadnych opar. Dobrze jest, słuchajcie, takie coś sprawdzić jeszcze po jakimś tam miesiącu, po dwóch tygodniach. Fajnie jest przyjechać na taką, na takie zwane sprawdzenie, tak? Żeby tylko podejść z latarką U V przynajmniej i sobie zerknąć, czy nic więcej już nie cieknie. A my oczywiście przekażemy taką informację klientce. Jeżeli będzie miała ochotę, podjedzie, sprawdzimy. Nie będzie miała ochoty, nie podjedzie, nie sprawdzimy. Dobra, to co? Mitsubishi gotowe. Ja się biorę teraz szybko jeszcze za Forda, bo Ford też oczywiście klimatyzacja nie działa. Zobaczymy, co się dzieje z klimatyzacją w Fordzie. Kończymy tutaj, zaczynam tutaj, ale w międzyczasie jeszcze muszę Wam nagrać Forda Transita, bo tak jak obiecałem, będzie całkiem inny odcinek. Nie będzie, że kamerę na głowie i jedziemy z koksem, tylko będzie opowiadania dużo.
Sponsorem odcinka jest Oleje Klimowicz, główny dystrybutor olejów Neste w Polsce.